Radio Tok FM, Euroconchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra.
Trener mówi pierwsze, drugie, co tobie chociażby rozwinięta w formie dekalogu i także można powiedzieć, to jest to minimum, które określiło życie człowieka.
Już jak ksiądz o dekalogu mówi, to wiesz, to jest strasznie niepoważne.
Czy ty nie chciałbyś być błogosławiony, chciałbyś być Warszawy?
Drugie przykazanie usunęli. Proszę pójść, ja się tym specjalnie nie zajmuję, ale adwentyści to wam 2 dni będą opowiadać.
Nie czy tego właśnie człowiekowi.
Jak to katolicy usunęli drugie przykazanie.
Popatrzmy, że inteligencja polecenie, które nakazuje zabijać, a tego nie ma tutaj w naszej wierze i wpisane w Starym Testamencie.
Szatan, diabeł wie po co. Po to, aby weszło bałwochwalstwo. Obrazy pozłacane, posrebrzane, żeby ludzie się przed tym kłaniali, żeby to całowali, adorowali, czcili.
Również sobie świadome tłumaczenia o wojna na temat świętego Popatrzmy, co się dzieje na świecie.
Oczywiście, że Boga Jahwe nie. Bóg Jahwe z Biblii został wyrzucony 7000 razy.
Są państwa, będą zabijani, skazane, też czasami nagrodzone obietnicą szczęśliwości poza, poza życiem.
Imię Boże Jahwe w oryginale istnieje, występuje, ale co z tego, jak oni nie mają zielonego pojęcia, czym ta Biblia jest. Dlatego bardzo dobrze, że weszła Partia Zielonych do Senatu.
Temat można powiedzieć pewnością, determinacja,
Teraz będzie zatrzymywane to i tamto, głupota wszelka, bo posłuchaj, jakie piosenki w Radiu Maryja, no takie piosenki rzewne takie, do jakiegoś smutku, zadumy, do płaczu, że wiesz, ni przypiął, ni przyłatał.
prawda, przystąpienie do tego są niektórzy właśnie sami tutaj być kuszeni, czy kuszami, czy z tego przykładu Dlatego że zróbcie to, a będziecie szczęśliwi.
A jak ten śpiewa Ceberek, tym takim żebraczym, żebrzącym głosem, po prostu ja tego nie mogę słuchać, bo to dla mnie, wiesz, albo jak ktoś płacze, no wyjścia nie ma, z jakiegoś tam powodu płacze, płacze, ja wiem, że płacze, ale ludzie czasem tak narzekają, płacząc, łkają, że to nie ma sensu, nie ma to sensu najmniejszego.
Zabijajcie, będziecie nagrodzeni. Tutaj tego nie ma w Starym Testamencie jednak jest realnej, refleksji, co tu się czyni źle robi, nie królowi, czy który też oczywiście jest to sprawa.